To była drugi półfinał w historii Podbeskidzia w rozgrywkach Pucharu Polski. Ty również grałeś w tym spotkaniu z poznańskim Lechem. To były zupełnie inne spotkania, bo przecież rewanż graliście wtedy w Bielsku Białej i tam chyba było bliżej do tego finału.
No zdecydowanie tak. Pamiętam mecz na Lechu, gdzie w samej końcówce strzelamy bramkę na 1-1, euforia super. I u siebie prowadzimy do 70. minuty 2-0, więc praktycznie już jak rozmawiałem dzisiaj z Markiem Ociepką, to on mówi, pamięta ten mecz doskonale, mówi, to w 70. minucie byliśmy gdzieś koło Torunia, jeśli chodzi o ten finał, także byliśmy blisko wtedy, dużo, dużo bliżej niż w tym półfinale.
Tak sobie myślę, że jako Podbeskidzie możecie być dumni z tegorocznej edycji Pucharu Polski, bo doszliście aż do półfinału, pokonując po drodze drużyny tylko występujące w T-Mobile Ekstraklasie. Mieliście najtrudniejszą drabinkę z wszystkich zespołów.
No to prawda, jest to jakieś pocieszenie, natomiast jak mówię, na gorąco po takim dwumeczu dla nas to jest marne pocieszenie. Przegraliśmy półfinał, przegraliśmy finał tak naprawdę, bo graliśmy o finał, no i szkoda bardzo.